Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Dawida, syna Abrahama. Abraham był ojcem Izaaka, Izaak ojcem Jakuba, Jakub ojcem Judy i jego braci. Juda zaś był ojcem Faresa i Zary, których matką była Tamar. Fares był ojcem Ezrona, Ezron ojcem Arama, Aram ojcem Aminadaba, Aminadab ojcem Naassona, Naasson ojcem Salmona, Salmon ojcem Booza, a matką była Rahab. Booz był ojcem Obeda, a matką była Rut. Obed był ojcem Jessego, a Jesse ojcem króla Dawida. Dawid był ojcem Salomona, a matką była dawna żona Uriasza. Salomon był ojcem Roboama, Roboam ojcem Abiasza, Abiasz ojcem Asy, Asa ojcem Jozafata, Jozafat ojcem Jorama, Joram ojcem Ozjasza, Ozjasz ojcem Joatama, Joatam ojcem Achaza, Achaz ojcem Ezechiasza, Ezechiasz ojcem Manassesa, Manasses ojcem Amosa, Amos ojcem Jozjasza, Jozjasz ojcem Jechoniasza i jego braci w czasie przesiedlenia babilońskiego. Po przesiedleniu babilońskim Jechoniasz był ojcem Salatiela, Salatiel ojcem Zorobabela, Zorobabel ojcem Abiuda, Abiud ojcem Eliakima, Eliakim ojcem Azora, Azor ojcem Sadoka, Sadok ojcem Achima, Achim ojcem Eliuda, Eliud ojcem Eleazara, Eleazar ojcem Mattana, Mattan ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej, Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami.
Dziś wraz z całym Kościołem wspominamy dzień narodzin Najświętszej Maryi Panny, Matki naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Ewangelie nie opowiadają o tym wydarzeniu, ale ewangelista Mateusz podaje nam rodowód Jezusa, który jest równocześnie rodowodem Maryi i jego matki. Ta długa lista imion, począwszy od Abrahama przez króla Dawida do Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, uświadamia nam, że wiele osób i całych pokoleń zaangażowanych było w spełnienie obietnic Boga. Bóg powziął plan zbawienia rodzaju ludzkiego przez narodzenie własnego Syna w domu świętego Józefa i Najświętszej Dziewicy Maryi na wiele wieków przed ich narodzinami. To niezwykłe, jak Bóg wszystko to zaplanował i każdemu wyznaczył właściwe dla niego zadanie. Słuchając tę dzisiejszą dobrą nowinę, możemy nabrać przekonania, że życie każdego z nas jest częścią jakiegoś większego planu Pana Boga. Nie jestem jakimś nic nieznaczącym epizodem w dziejach świata, ale być może dopiero po mojej śmierci z perspektywy wieczności zrozumiem, jak wielkie znaczenie nasze życie odegrało w dziejach ludzkości. Pozwólmy Bogu pisać Jego własny plan na nasze życie i chciejmy, tak jak Maryja, z otwartym sercem przyjmować te Boże plany i posłusznie, z oddaniem realizować je we własnym życiu. Niech święta Dziewica z Nazaretu, której narodziny dziś świętujemy, nauczy nas przyjmować wolę Bożą bez żadnych zastrzeżeń i kaprysów, całkowicie oddając się do dyspozycji Najwyższemu.